Moi drodzy, słuchajcie, mam nadzieję, że czujecie się dobrze i ja już chyba tradycyjnie z Kawusią yy, zrobię Wam tutaj pogadankę na temat yy, stresu, nie wiem, zdenerwowania. Jeżeli boicie się stomatologa, yy, to myślę, że widziałam już dość wielu pacjentów, którzy się panicznie boją i nie mówię tutaj o takim strachu, ojej, boję się, oj, nie do końca nie mogę jeść, bo dzisiaj mam wizytę. Ja mówię tutaj o takich konkretnych fobiach. W piątek na przykład w tym poprzednim miejscu, w którym pracowałam, w którym pomagałam, mieliśmy kilka zaawansowanych takich konkretnych przypadków, bo tam zazwyczaj dzieją się ciekawe rzeczy. Tak a propos, i pacjent, słuchajcie, uwierzcie mi, ja myślałam, że mi aktora podstawili na, na krześle, który jest na, na jakimś castingu do, do, do filmu. Pacjenta trzęsło, on chodzi w ogóle na terapię, ponieważ ma fobię dentystyczną, on na krześle wykonywał ćwiczenia, które jego terapeuta mu, mu zalecał. O pacjent, tak go w ogóle trzęsło, że sam mi mówił, że on chyba zaraz odleci, uwierzcie mi, ja już w swojej głowie myślałam, co oprócz tlenu, jakie inne leki powinnam przynieść, bo nie, nie było wiadomo, co w ogóle po, później po podaniu e, znieczulenia z adrenaliną ten pacjent jeszcze inaczej reagował, czego sam wcześniej nie miał, bo ten pacjent normalnie, słuchajcie, decyduje się na leczenie stomatologiczne tylko i wyłącznie pod sedacją i to był pierwszy raz, kiedy on zdecydował się, że po prostu zrobi to tylko ze znieczuleniem miejscowym. No, więc słuchajcie, na szczęście wszystko, cały zabieg przeszedł dobrze, do samego końca pacjent wytrwał, ponieważ w pracy z takimi pacjentami oni w każdej chwili tak naprawdę, jeżeli nie, nie, nie mają sedacji, tak, no bo jeżeli są w połowie uśpieni, no to <laughs> ciężko by im było opuścić pokój, ale tak naprawdę w każdej chwili taki pacjent może powiedzieć: nie, ja się wycofuję, ja jednak chcę gaz, czy, czy skorzystać, nie wiem, nawet z hipnozy, z czegokolwiek innego, żeby przejść przez takie leczenie. I dla nas, jako dla, dla całej drużyny, która tam wtedy pracuje i asystuje, to jest bardzo takie, myślę, rewarding, takie bardzo um, satysfakcjonujące, że ten pacjent dotrwał do końca. Często jest tak właśnie, że na końcu pacjenci płaczą, często płaczą na samym początku, bo są tak no, zdenerwowani, nie oszukujmy się. Ja się panicznie boję pająków i niektórzy się ze mnie śmieją, jak w ogóle możesz tak reagować? Oczywiście to, co ja, jak ja reaguję, to jest nic w porównaniu do na przykład tego pacjenta albo niektórych, co no, normalnie dosłownie tak się trzęsą. Um, bo może kiedyś, jak będziecie chcieli, opowiem Wam o różnych przypadkach e, w stomatologii, jak pacjenci reagują, jak w ogóle się boją e, dentysty. E, ale tutaj chciałabym Wam powiedzieć o jednej rzeczy, że jeżeli się boicie dentysty, jakiegokolwiek zabiegu, to często pomaga sam fakt, że zrozumiecie, na czym dany zabieg polega. Niech Wam dentysta, higienistka, niech koordynator leczenia, nie wiem, recepcjonistka, ktokolwiek, niech Wam wytłumaczy, na czym leczenie będzie polegać, co się będzie działo w każdym momencie waszego, waszego leczenia, żeby nie być czymś zaskoczonym, tak jak na przykład w Polsce pani dentystka coś robiła i ja w ogóle zaskoczona, bo nawet nie zostałam o tym tak jakby poinformowana. Kiedy na przykład znieczulenie jest wciskane raz, dwa, trzy. Ja nie mówię, że tylko w Polsce, bo tutaj też na pewno są tacy dentyści. Ja na szczęście mam, no tak wydaje mi się, pracowałam dla, dla tych takich odpowiednich, no z prawdziwego zdarzenia, że tak powiem. I mam trochę inne doświadczenia tutaj. Słuchajcie, nie macie się też czego wstydzić. Cała drużyna, cała ekipa w stomatologii, w gabinecie nie będzie Was osądzać, ponieważ oni, my tam jesteśmy dla Was. Więc nikt nie może się z Was wyśmiewać, dlatego że się boicie stomatologa, a taka duża dziewczyna, a się boi. No ja uciekałam z krzesła, mówię Wam, nieraz słyszałam różne rzeczy. No ale tak jest, jak się ma fobię, jak się naprawdę człowiek boi, to trzeba jakiegoś stomatologa, który Was będzie wspierał, więc poszukajcie takiego, na pewno gdzieś ktoś jest, kto Wam pomoże. Chciałam Was do tego naprawdę zachęcić, więc nie chodźcie do dentysty tylko wtedy, kiedy Was boli. Znajdźcie jakiegoś fajnego dentystę, z którym będziecie nadawać na tych samych falach, który Wam pomoże. No. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa.